Fuj, jak tu śmierdzi!
Nie widzi pani, że to są dzieci, pali pani pod szkołą. Na policję zadzwonię.
Pani, pani, odpowie pani nam na kilka pytań?
No można.
Dlaczego pali pani papierosy?
Miałam dzisiaj bardzo trudny dzień.
A wie, że pani, a wie, że pani, że palenie jest szkodliwe?
Co?
Dlaczego palenie jest szkodliwe?
Palenie niszczy całe nasze ciało.
Palenie szkodzi w zdrowiu.
Palenie niszczy płuca.
Palenie niszczy zęby.
Czy pan będzie dalej palić?
Teraz to już nie.
Chcesz być zdrowy?
Rzuć palenie!